Widzowie, dzisiaj będzie odcinek ze sprawdzania seedów, więc pierwszy seed to sprawdzę seed 0. No, wczytał się? Wczytał. No to stworzę. No i jestem, widzowie, już na świecie. No, spawn normalny. A może za tą górą coś być? No taki normalny spawn. Jak pójdziecie w tą stronę, będziecie mieć plażę, jakbyście chcieli. A jeszcze dalej macie dżunglę. Więc moim zdaniem ten seed dostaje jakieś takie, no, 3 na 10. Sprawdzam kolejny seed. No i tu wpiszę seed 555 333 000. O. To będzie może jakiś seed ciekawy. Jak widzicie, widzowie, jestem już na świecie. I no tu ciekawy spawn, bo tam jest biom śnieżny, tu jest biom normalny. Ale dobra. Ja tu idę coś sprawdzić. Tu przypadkiem nie ma żadnej struktury dookoła. Tu macie cave. Tylko pamiętajcie, że to nie Java Edition. Na Javie jest inny generator niż na Bedrocku. I no tu jest... O! Plus, że tu są dwa cave'y. No i to jest taki, no, też 3 na 10 seed. Sprawdzam kolejny seed. Tym razem to będzie 220... Nie. 229. Może jakiś ciekawy będzie. No i jak się ładuje świat. No i tu jestem już na świecie. I no co tu jest? To jest 229. No i tu słaby spawn.
No, tu nic nie ma, nawet drewna blisko spawna nie ma. Kopalni też nie za wiele. No to nie wiem. Takie... No 1 na 10, no bo co mam powiedzieć. Dobra, jest kolejny seed, tylko że przerwało mi się nagrywanie, kiedy ten seed wpisywałem. No, ale no co mam zrobić? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Tu gdzieś podobno jest wioska w tym seedzie. I w ogóle mam... Jakiego ja mam skina, bo nie widać... A, nie mam skina. Dobra. Fajnie. Sprawdzę, co tu jest. O! Mówili, że wioska będzie. Jest. Wioska. Tylko czy tu się opłaca jakoś tak wchodzić? No opłaca się, bo na start łóżka tu są, a na tym biomie rzadko są łóżka. No i tu nie ma nawet kowala chyba. Ale kowal nie jest najważniejszy.
Idiotą złe coś, że pociąg nie uderzy w tył.
No i macie golema do zabicia.
Żeby to mniejsze szkody by było, jakby wjechał w tą, to jest za bank. Ja pierdzielę, że takie cymbały istnieją, naprawdę.
No to chyba jest kowal. Nie, to nie jest kowal. Ale no... Coś się z tym domem stało w ogóle. Ojoj. Jak się zniszczy dach, to będzie dom bez dachu. Normalnie. Ale okej. Przejdźmy do... Właśnie... Ja, to nie jest kowal? Taki komin ma dziwny.
Nie, to nikogo. Dobra, przejdźmy do następnego seeda. Dobra. Tym razem wpiszę seed jakiś minus 122 777. O. Minus 122 777 to jest seed, w którym kryje się nic. Dobra, ale co jest dookoła spawna? No widoki to tu są ładne. Tu jest biom, jakiś tu kolejny, tu kolejny, tu. Dużo biomów tu macie od razu na spawnie. Więc ja tu sprawdzam, co jest dookoła. A i wy też oceniajcie w komentarzach, jaki seed dla was jest najlepszy, napiszcie w komentarzu, bo tak wiedza mi się taka przyda. No i co, no tu nic nie ma na tym seedzie. O, żelazo nawet. I to nie jedno. No i no. Moja cena to 5 na 10, bo jest dużo biomów na tym seedzie naraz, więc przejdźmy do następnego seeda. Następny seed to też będzie minus 4, 3, 2, 1. O, i co na nim mogę znaleźć? Dobra. Co ja tu mam? No, w sumie to nie jest dobry seed, jak już widzicie, bo mamy pustynię tu, ale piramidę też tu mamy. Blisko spawna. A jakie skarby w tej piramidzie byście dostali? Diamentowa zbroja dla konia. Sztabki złota. 4. I złote jabłko. No, nie za bardzo się tu opłaca iść, bo nic tu nie znajdziecie jakiegoś ciekawego. Ale zamiast tej piramidy moglibyście trochę ją przeremontować i zbudować tam startowy domek taki. No i tu powinno. Czy tu coś jeszcze będzie? No tu nic nie ma więcej. No nic tu nie ma.
Jakbyście chcieli się bawić w chowanego ze swoimi znajomymi, to ten seed jest bardzo fajny. Więc bo tu coś jeszcze było chyba pod wodą. O, i macie takie koralowce jeszcze. Moja ocena tego seeda to... Muszę pomyśleć tak. No takie mocne 3 na 10. Przejdźmy do następnego seeda. Następny seed to będzie minus 999. No i kolejny to będzie właśnie seed. Sprawdzę go. I tu już się ładuje, ładuje. Więc no ładuj się szybciej, bo odcinek nie będzie czekać. Znowu spawn na... A, to nie na pustyni, to na dżungli. No i to wreszcie jakiś seed jest. Ten seed ma wioskę i nawet kowala. Jakie skarby są u kowala? Przekonajmy się. No nawet na start to jest taki dobry seed. Może jeszcze druga wioska gdzieś blisko też się znajdzie. Sprawdzę dookoła, oblecę tą wyspę. No i... O, macie nawet cave tu. A w tym cave'ie mogą się znaleźć diamenty. Ale nie będę tam... Ej! Tu jest jeszcze ta kopalnia! A w skrzyni tej? Moja ocena to 8 na 10. Przejdźmy do następnego seeda. Następny seed to może będzie jakieś, no teraz bez minusów, 122 0 0 0 6 6 6 7 7 7 i 8. I co tu powstanie? Co powstanie z tego seeda? Bo ja nie wiem trochę, a muszę wiedzieć. Może jakaś wioska będzie? Jak będzie wioska, to będzie duży plus. Nie ma wioski. Chyba że... No wioski to tu akurat nie ma. Z tego co rozumiem. Ale jest za to portal z blokiem złota nawet. Z blokami żelaza, siekiera, wydajność 2. No ale szybko się zużyje też. No i na tym biomie właśnie tym jest duża szansa, że będzie też wioska, więc no oceniam ten... Czy tu kopalnia? Może będzie tu podziemna ta kopalnia opuszczona. Opuszczonej kopalni tu nie mamy. A może jeszcze tu będzie... Nie. Nie ma. Moja ocena tego seeda to takie... Dajcie mi chwilę pomyśleć. 5 na 10. Przejdźmy do ostatniego seed. Teraz to będzie... Oj. Teraz to będzie seed minus 777. 5, 6, 7, 9, 8, 0. Ten seed może być dobry, więc sprawdzę go. Dobra, tu dżungla taka. Dookoła nie ma jakichś dobrych rzeczy, tylko bambusy.
No i arbuzy. I to tyle, co tu może być. No i taki biom blisko właśnie dżungli to jest dziwne też. Ale no. Ej, co? Co? Jakbyście chcieli jeszcze taki biom. Trzy. Ej, no te dwa biomy ze sobą pasują. To jezioro i dżungla. Ej, no. To wygląda ładnie. Na przykład w takim miejscu można by sobie zrobić domek na drzewach. Dobra. To był ostatni seed w tym odcinku. Jak się wam podobają takie odcinki, to 5 łapek w górę i nagrywam kolejny odcinek z seedów. Teraz nara.